Odlotowi dziadkowie. Małgosia i Maciej w podróży. Zapraszamy. Rano byliśmy w Kornwalii.
Tak. A teraz jesteśmy
Na Bradford. Nie, a napoje już przyszły. A najostrzejsze było to. Sobota, a który? <laughs> Wyjeżdżamy.
20, poczekaj.
Śmieci zabieramy ze sobą.
28.
28. Wszystko jest spakowane, samochód spakowany. Mówimy bye bye, bye beach, czy jak to się nazywa. Pokoje opróżnione. Łóżka już nie takie piękne, jak przyjechaliśmy, ale były bardzo wygodne. Wracamy do Bradford. Pa. Odjeżdżamy. I nie zabiorą mnie. Będziemy oddać klucze.
No, wyjeżdżamy. <laughs> Długa droga przed nami.
Wyjeżdżamy. Bye bye resort. No, mieliśmy wczoraj duże siły i duże chęci, żeby wyjechać. No o 8 to już na pewno będziemy w drodze. A jest 10:15, żeśmy opuszczali szlaban. Więc w sumie tak samo jak
W tą stronę.
stamtąd. <laughs>
Czyli stąd, czyli tu.
Czyli stąd, czyli tamtąd i do tutaj, i do tego i gdzieś tam. No, jeszcze tankujemy i diesel mamy 1,42 prawie, czyli około 7 zł przy funcie 5, jeżeli tak sobie policzymy. 6 godzin 14 minut jazdy ciągłej, ale pewnie będą przystanki. Jedziemy jeszcze kupić słynne rogale kornwalskie. Jak to się nazywa?
Cornish pasty.
Cornish Pasties. Okupiony.
Zakupy zrobione.
No.
Selekcja od Philips. 18:30.
Wjeżdżamy na most, który co z nami zrobi?
Przejeżdżamy przez Bristol.
Przez Bristol przejeżdżamy.
Z drugiej strony widać Walię.
Tam już jest Walia, a tutaj ile samochodów, ojej, zasłoniło. Ile samochodów stoi. Wody właściwie nie ma. Może jest odpływ i dlatego nie ma. A ruch jak na Marszałkowskiej. Dojeżdżamy. Za chwilę wjedziemy w naszą ulicę. O.
Wiecie.
No jeszcze kawałek. <laughs> Rano byliśmy w Kornwalii.
Tak.
Na Bradford. I idziemy.
Tak. Idziemy coś zjeść i wypić.
Panie się przybrały.
A Bradford, ja chciałam zaznaczyć, że jest w tym roku europejską stolicą kultury. A może angielską, europejską albo angielską.
Brawo!
Jedno albo drugie.
Brawo ty!
Chyba angielską.
No, brawo ty! Zostało miastem kultury i całe centrum zostało zamknięte dla ruchu. Nie ma. Tu jest ostatni wjazd, rądko i reszta. Zresztą kiedyś i tak nie jeździły. Jak to? Przecież tutaj i tak nie.
Autobusy tu i tu, i tu, i w tą stronę można było jechać.
Aha, tam jeździły autobusy, a teraz już nie jeżdżą.
I tam w dół też. To wszystko jest nowe, wszystko posadzili.
A, posadzili kwiatki z okazji wielkiego święta miasta. A tutaj mamy dyskotekę na ulicy. Dzwony. Dzwony. Wieży biją. Nie wiem, czy to jest kościół? Chyba tak. Jednak ta wieża to nie kościół, to urząd miasta. A ten tutaj nas zagłusza tą dziką muzyką. Ojej, ale wielka wieża. Bradford sprostowanie. Bradford zostało miastem kultury, ale w UK, czyli w Wielkiej Brytanii.
Idziemy na drinka. Byliśmy w tym barze. Bardzo dużo ludzi i bardzo głośno. A teraz idziemy na kolację. Gdzie idziemy?
A myślałam, że robisz zdjęcie. Do Tunbridge Wells.
Piwnicę.
Idziemy?
Idziemy do lochów. Ojej. Jakieś probówki. Obodowo, obodowo, obodowo. Syfony takie mam w domu. Jesteśmy tu w tym hałasie. Jesteśmy. Bradford wieczorową porą. Oświetlony ratusz. A tu jest fontanna. Tak sobie skromnie tylko chlupie, chlup, chlup, chlup. A nie wiem, może w którymś momencie wychlupie więcej.
Miesiąc temu był król, Are we crossing?
No, okazuje się, że miesiąc temu w Bradford był Karol III na otwarciu tej wielkiej uroczystości, że Bradford jest najlepszym miastem, ukochanym miastem. Jakim jest miastem?
Miastem kultury.
Miastem kultury 2025.
2025.
Powtarzam, może to słychać, no ale trudno. 2025 kultury w Wielkiej Brytanii. W Królestwie Wielkiej Brytanii.
W tym budynku wystawiają sztukę Mary Poppins.
Do you want me to take your picture?
No, we're all right, mate. It's just
Tu mamy pomniki dla bohaterów postawione. Tam pewnie jest królowa Wiktoria. Jesteśmy przed restauracją Kaszmir, która powstała w 1950 roku w Bradford. No jedna z najstarszych dla obcokrajowców czy dla kogo? Dla przybyszów. Jesteśmy przed polskim kościołem w Bradford. Na ulicy Lansdowne Plac. A, to plac nawet jest. Okej, Jamie, idziemy. Idziemy do tej restauracji. Bardzo dobrze tu karmią. Musimy poczekać, bo nie ma miejsca. Wszyscy czekamy, bo nie ma miejsca. Czekaliśmy, dostaliśmy swój stolik, karty, w której jest jakieś jedzenie, ale niestety nie wiem, musimy poczekać. A tak dla informacji, specyfika tej restauracji jest takiej, że oni nie serwują alkoholu. Alkohol jak najbardziej możesz wypić, ale swój. Jak przyniesiesz, to możesz wypić co chcesz. Więc nasi wspaniali sponsorzy poszli po alkohol. Tak, Gosia? Poszli po alkohol nasi sponsorzy. Wybieramy teraz jedzenie, a napoje już przyszły. Dostaliśmy czekadełko.
We sat down in the International. We got some poppadoms, some starter. Tata's opening the Blossom Hill. And have a glass of wine. Mama's getting a cup of tea. Oh, a small glass of wine.
Yeah, brawo mama!
No. No. We've heard about what's coming up. And we're just going to sit down and eat. Dobra.
Komu? I teraz jak naciśniesz na to,
To na zdrowie. Na zdrowie. Cheers.
Santé. Santé.
Santé.
French. No i tutaj jemy takie różnego rodzaju czekadełka. Bardzo dobre. Wspaniałe. Smacznego. Wszyscy zadowoleni. Tak?
Jest prawie 11, a ludzie jeszcze przychodzą.
Tak, 11 jest, 23, a cały czas ludzie przychodzą. Jest bardzo popularna restauracja, tutaj czekają na wejście, bo nie ma miejsca.
Please. Two plain naans and pilau rice, please. Yes.
Dostaliśmy jedzenie, które jest przystawką, więc nie wiem, co to będzie na główny obiad. Mamy takie talerzyki i to, co tutaj jest, żeby szybciej?
No mix grill.
Mix grill.
No tu jest
No coś tam jest.
lamb, owca.
A owca? Ojej.
Proszę.
Lamb.
To już wiemy, po co mamy wodę.
Tak. Ja jem owcę. Bardzo ostrą owcę.
No i jak smakuje?
Dobrze. To jest ostre.
No, a ja mam takie tu, o. Moje też jest ostre.
Dostaliśmy główne danie i tutaj jest
Butter chicken z extra paneer, fish karahi, pilau rice, chapati, naan, tu jest buna, tak? Buna chicken i naan bread. Ja się poparzyłam.
A po ludzku?
Jemy.
Smacznego. Ja sobie nałożyłem z trzech misek i trochę ryżu. Potem ocenię, które było lepsze. Tak zostawiam talerz. Puściutki jeszcze z plackiem, i placki bardzo dobre. Wszystko było dobre. A najostrzejsze było to.
That's the seafood one, yeah?
Ale do przeżycia. No wszyscy zjedli, każdy ma pusty talerz. Prawie że wylizany. Resztę zabierzemy do domu. Jutro będzie druga wyżerka. To byłoby na dzisiaj tyle. To do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.